Cześć, tu Luiza Wojciechowska, Konopka, kurczak na ostro w różnych stylach malarskich. Dziś będziemy robić obraz manierystyczny w stylu El Greca. Popatrzmy na obrazy. Ekstaza świętego Franciszka jest w Polsce, w Siedlcach, czyli najłatwiej ją zobaczyć. El Greco rzadko malował zwierzęta, no ale to jest naprawdę piękna małpa. Koncentrował się, jak większość ówczesnych malarzy, na malarstwie sakralnym. Gdy zastanawiałam się, jak namalowałby kurczaka, wybierałam obrazy z Duchem Świętym i aniołami, takie jak sceny zwiastowania. Późniejsze prace malowane są wyraźniejszymi pociągnięciami pędzla. Artysta uwielbia silne kolory i mocne kontrasty, tworzy dynamiczne, bardzo emocjonalne sceny. Ze świeckich tematów stale powtarza nieco ponury widok ukochanego Toleda. Umieszcza go również jako tło w obrazach ołtarzowych. Tu są piękne te skrzydła tego anioła. Świetnie maluje też twarze, ale najbardziej charakterystyczną cechą jego sztuki są silnie wydłużone postaci. I przystępujemy do malowania kurczaka w stylu tego genialnego Greka, który wykształcił się we Włoszech, a osiadł w Hiszpanii. Kurczak, no bo to nie kura, a młody osobnik, zgodnie z założeniami manieryzmu jest silnie wydłużony. I zakomponowałam go wertykalnie. Zaznaczyłam go tylko i przystąpiłam do malowania silnie działającego tła w mocnych barwach. Ale co z El Greco? Tak naprawdę nazywał się Domenikos Theotokopoulos i artystyczną młodość spędził w Wenecji, gdzie przyswoił sobie wiele ze sztuki Tycjana, Bassana, Tintoretta. I w 1575 roku, już w sile wieku, mając 34 lata, przybył do Toledo i został. Założył rodzinę, wrósł w lokalny pejzaż i malował, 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 aż do śmierci w 1614 roku. A my sobie nakładamy na tło kurczaka z drugiej strony takie czerwienie, właściwie karminy. Chcemy uzyskać efekt mocno pofałdowanej, silnie oświetlonej tkaniny. Źródło światła umieściłam w prawym górnym rogu. Maluję grubo, swobodnie, jak El Greco w swoich późnych obrazach. Dodaję silne cienie i silne światło. Gdybym malowała w pracowni, jak wszyscy w XVI wieku, no to kadr nie byłby zapewne tak prześwietlony u góry, jak tutaj na naszym tym plenerowym stanowisku malarskim.
Chodzi oczywiście o kadr filmowy.
I co? Wracając do naszego artysty, wykształcił własny styl oparty na założeniach włoskiego manieryzmu.
A manieryzm to taka przejściowa epoka między chłodnym, statycznym renesansem a ciepłym, dynamicznym barokiem. To był nurt reprezentowany na przykład przez Parmigiana, przez Bronzino, przez Jacopo Pontormo, a nasz kurczak nabiera tu powoli kształtu. Przedstawienia manierystyczne są mocno wysublimowane, postaci wydłużone, ich pozy często wymyślne. Kompozycje stają się bardziej otwarte, dynamiczne niż w renesansie, gubią się gdzieś sztywne zasady perspektywy zbieżnej. A kurczak dostaje wspaniałe upierzenie podpatrzone u aniołów El Greca. Staram się nadać piórom przestrzenną fakturę, podbijając je czernią i błękitem. Jak widać, pracuję zdecydowanymi, ale no niezbyt precyzyjnymi ruchami i pozwalam sobie na swobodę gestu. Dość czule opracowuję oko i dziób. Ale podsumowując dzieło życia El Greca, możemy powiedzieć, że na bazie manieryzmu, czyli włoskiego stylu operującego deformacją, upodobaniem do miękkich, falistych linii, wysmakowanym kolorem, stylu realizującego wielopostaciowe sceny w skomplikowanych układach, kompozycje otwarte i dynamiczne na bazie manieryzmu, El Greco buduje swój własny, niepowtarzalny styl. Bardzo dynamiczny, swobodny, operujący silnymi kontrastowymi kolorami, błękitem, karminem i cytrynową żółcią. Zestawia to z wysmakowanymi brązami i zieleniami. Przedstawieniom towarzyszy silne, mistyczne światło, powodując silny światłocień kompozycji. Pod koniec życia w takich obrazach jak Apokalipsa widać, że samodzielnie dochodzi do malarstwa nowoczesnego. A nasz kurczak zdobył ostatnie szlify, chociaż oczywiście sam El Greco malowałby go jeszcze kilkukrotnie, dopracowując zarówno ptaka, jak i tło.
Lajkujcie, subskrybujcie, twórzcie swoje kurczaki, przysyłajcie na adres kurczaknaostro.malarski@gmail.com. Do zobaczenia.